Czy tu można ciąć tak jak na filmikach youtuberów, czyli przecinasz w połowie zdania? Dobrze.
Kurwa. Zgubiłem się. Cześć, witamy w drugim odcinku Lanego Poniedziałku. Z tej strony Grzegorz Stachurski, Poznańskie Targi Piwne. Ze mną Piotr Głowacki, mój przyjaciel, menadżer Wściekłego Chmiela, do tego frontman browaru Moczybroda.
Siema. Wściekłego Chmiela. Ajaj.
Dziś zajmiemy się piwem w stylu witbier. Jest to styl pochodzący z rejonu Brabancji. Jest to obszar współczesnej Belgii i Holandii, kiedyś francuskojęzyczny częściowo, częściowo flamandzki. Więc piwo to ma dwie nazwy. Pierwsze to jest Bier Blanche z francuskiego albo witbier z flamandzkiego właśnie. Mamy przy sobie trzech przedstawicieli stylu. Pierwszym jest witbier z browaru Sady. Jest to piwo, które zdobyło srebrny medal w Greater Poland Beer Cup, konkursie organizowanym przez nas. Piwo klasyczne, bez żadnych dodatków. Drugim piwem jest z Moczybrody witbier z dodatkiem grejpfruta.
Tak, grapefruit.
Jest dodatek soku grejpfrutowego. I imperialny witbier Viva la Vita z Pinty. Jest to już taka wariacja na temat stylu, piwo dużo mocniejsze. Na starcie skupimy się może troszkę na historii. Tak jak wspominałem, witbier pochodzi z Brabancji. Jest to obszar na terenie Belgii, w niedaleko miejscowości Leuven, Louvain, nie wiem, ciężka nazwa flamandzkiego, Louvain, flamandzkiego nie znam.
Lewę. Lewę.
Bliżej tej miejscowości jest miejscowość bardziej znana z tego stylu, mianowicie Hoegaarden. Hoegaarden tak samo jak nazwa tego popularnego witbira na całym świecie. A teraz krótko o tym, jak to się działo. Gdzieś witbier, pierwsze zapiski są z XIV wieku i były to piwa warzone w klasztorach, jeszcze bez dodatku chmielu, takie gruity. Styl gdzieś tam się spopularyzował na terenie Brabancji w XVI wieku. Z tym, że wtedy to było troszkę inne piwo, to było piwo fermentacji spontanicznej, leżakujące w drewnianych beczkach. I w XVIII wieku, XIX przylgnęło na stałe do miejscowości Hoegaarden, gdzie w 1900 roku było około 30 browarów, malutkich browarów, które produkowały to piwo. Jednak z czasem niestety to piwo zostało wyparte przez lagera i tak w 1955 roku zamknął się ostatni browar w miejscowości Hoegaarden produkujący wita. Trochę historia podobna jak z naszym grodziskim, piwo znikło na jakiś czas z piwnej mapy świata i Europy. W 1966 roku Pierre Celis, były pracownik browaru, któregoś z dawnych browarów, które warzyły Hoegaardena, stwierdził, że próbuje reaktywować ten styl. Ruszył z małym browarem I gdzieś tam mu się całkiem nieźle wiodło, w latach 80. nawet się rozbudował, ale w 85. dotknął browar pożar, Pierre nie był ubezpieczony i gdzieś uległ namowom koncernu AB, teraz AB InBev, który kupił od niego większość akcji, rozbudował browar i zaczął tam produkcję piw pszenicznych, między innymi znanego dziś na całym świecie Hoegaardena. A Pierre jako 65-latek w 1992 roku wyemigrował do Stanów, do Austin w Teksasie i tam znów ruszył z produkcją piw pszenicznych w stylu belgijskim i jego się uważa za takiego popularyzatora stylu witbier w Stanach Zjednoczonych. To on się przyczynił do popularyzacji piw belgijskich i promocji generalnie piw ze Starego Kontynentu. Dziś Hoegaardena myślę, że dostaniecie w każdym niemalże sklepie trochę bardziej zaopatrzonym w piwa, z trochę większą selekcją piw. Taka charakterystyczna buteleczka, na godle widać dwie rzeczy. Pierwsza to jest dłoń trzymająca pastorał, druga to jest dłoń trzymająca rydel zacierny. Ta dłoń trzymająca pastorał to jest właśnie godło miejscowości Hoegaarden. Ale dosyć o historii, napijmy się.
Dobry pomysł, Grzesiu. <laughs> Na ten moment czekałem.
Którego byś chciał spróbować?
Znaczy uważam, że chyba trzeba zacząć od klasyki, prawda? Żeby mieć jakieś fajne porównanie.
Ja myślę, że się... Dobrze, no to zacznijmy od klasyki.
Daj, ja poleję, dawno nie polewałem piwa.
Szkłem do wita jest witbier Glass, albo może być klasyczna szklanka do pszenicy, może być też shaker, taki charakterystyczny właśnie Hoegaarden wypromował shaker grubościenny, taki ciosany.
Mhm.
Coś jak te popularne nasze szklanki z Ikei chociażby.
Zamieszam sobie.
Z tego co wiem, to ta wersja akurat była dość klarowna,
Ale nadal mają fajną mętność.
ale nadal jest lekko zamglone, fajne, barwa takiego stylowego wita właśnie powinna być od jasno żółtej do złotej. Tutaj to mamy trwała, drobnopęcherzykowa piana.
To są najjaśniejsze piwa, prawda? Jeżeli chodzi o skalę EBC.
Tak, jedno z najjaśniejszych piw. Bardzo, bardzo fajny, klasyczny wit. Żeby tak się trzymać trochę jeszcze opisu ram stylu. To ekstrakt jest gdzieś między 11 a 13 BLG, od 4, 4,5 do 5,5 alko, więc raczej lżejsze piwo, takie delikatne. Goryczka na poziomie bardzo niskim, chmiel jest dodawany naprawdę tylko troszkę, troszkę w niedużych ilościach i są to odmiany chmielu szlachetne raczej.
które nie wnoszą jakichś dużych walorów aromatycznych. Jako ciekawostkę dodatkiem do Wita teraz kanonicznie jest skórka gorzkiej pomarańczy
Curaçao.
Curaçao i kolendra. Ważne, żeby tego nie dodać za dużo, żeby nie przesadzić, żeby to piwo nie było zbyt goryczkowe przez skórkę pomarańczy, nie było zbyt mydlane przez kolendrę, więc w aromacie piwo raczej takie słodkie, trochę nut takich miodowo-waniliowych, co jest klasyczne dla tego stylu, plus kolendra, troszkę tej pomarańczy, czuć takiej cytrusowości.
Taka przyprawowość lekka.
Przyprawowość lekka, tak, mogą się pojawić nawet nuty pieprzowe.
Mhm.
Lekkie aromaty kwaśne też są wskazane, ponieważ czasami się doprawia kwasem mlekowym lub się przeprowadza fermentację za pomocą bakterii kwasu mlekowego dodatkowo w tym piwie. Nie robi się tego już tak jak kiedyś, czyli metodą fermentacji spontanicznej, ale używa się drożdży górnej fermentacji, ale wciąż piwko bardzo orzeźwiające, świetne na lato.
Mhm.
A ty, twój ulubiony witbier?
Leciut. Wiesz co, ja mam bardzo miłe wspomnienia, jeżeli chodzi o Witbiera z Jasnym Dynksem. Dawno, dawno, dawno temu, kiedy ta piwna rewolucja dopiero co tam stawiała swoje właśnie pierwsze kroki. I Jasny Dynks był takim fajnym witbierem, który ja bardzo dobrze pamiętam, ponieważ tam nie bali się dodać tej kolendry, że ona tam rzeczywiście występowała i było ją przyjemnie czuć. I tego witbiera jakoś tak najmilej wspominam wśród tej całej takiej palety. No też oczywiście klasyka klasyk, czyli Viva la Vita, która gdzieś tam na tym można powiedzieć rynku witbirowym mocno, mocno sobie pozycję wyrobiła.
Ja mam jeszcze bardzo fajne wspomnienia z Lady Blanche z Ale Browaru.
Racja.
To była świetna premiera, wtedy pamiętam załatwiłem sobie perukę, jakiś zrobiłem sztuczny biust, byłem przebrany za babę z brodą na premierze właśnie.
Nie no, niesamowite, najśmieszniejsza rzecz to przecież chłop przebrany za babę. <laughs> Polscy reżyserzy by cię uwielbiali.
Tak, także tak były reżyserowane kiedyś premiery piwne, teraz jest to robione z trochę...
Bo to było na premierze w Setce, prawda?
Tak, to było w Setce, już w dużym lokalu, był 2013 rok, jakoś tak okres wakacyjny, właśnie wchodził Rowing Jack i Lady Blanche jednocześnie, część ludzi była przebrana za piratów, dziewczyny sobie malowały wąsy, właśnie jakieś tam zasłony na oczy, a część ludzi, w tym ja.
Mhm. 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 Czy bardzo progresywnie szliście.
Tak, szliśmy progresywnie, kobiety miały wąsy, a...
<laughs> A faceci mieli biusty, co dowodzi do tego, że każdy dobrze czuł się w swoim ciele.
Tak,
<laughs>
zgadza się.
Tak. Ale kiedyś też, no trzeba przyznać, że te premiery W czasach, kiedy nie było kilku tysięcy premier w ciągu, znaczy kilkuset premier w ciągu roku, no to te premiery wyglądały naprawdę spektakularnie, prawda?
No się czekało trochę za tym. Premiera ogłaszało się z wyprzedzeniem, potem wszyscy czekali na ten dzień zero.
Kolejka przy barze, która się ciągnęła i zawijała przez pół lokalu, a w połowie kolejki szło info: ej, skończyła się beczka! <laughs>
Dokładnie tak było. Jeśli chodzi jeszcze o skład Wita, to jest 50% pszenicy niesłodowanej, przynajmniej tak kanonicznie, reszta to jest słód jęczmienny. Do tego z przypraw, tak jak wspominałem, kolendra, skórka gorzkiej pomarańczy, ale można użyć też innych przypraw, nie wiem, czy pamiętasz Dwa Smoki, tam był rumianek na przykład.
Kolendra. Tak. Mhm.
I to bardzo, bardzo fajnie grało. Do takich charakterystycznych dodatków to jeszcze trawa cytrynowa, można dodać pieprzu, kminu rzymskiego, anyżu, kardamonu, imbiru.
Mhm. Czy taka duża ilość przypraw już bardziej nie będzie szła w kierunku gruitów?
Myślę, że nie, bo nie wrzucasz wszystkiego naraz, tylko dodajesz właśnie zamiast czegoś, zamiast kolendry na przykład, albo zamiast gorzkiej pomarańczy dodajesz też trochę skórki słodkiej pomarańczy, trochę cytryny albo jakichś innych cytrusów.
Aha. Tutaj chyba też była właśnie skórka słodkiej pomarańczy, prawda?
Tak, wiem, że Michael Jackson, jak tam się zastanawiał nad tym, jak Colin robi swojego wita, to przypuszczał, że tam oprócz kolendry jest jeszcze kmin rzymski dodawany, ale to były tylko jego przypuszczenia, to jest info niepotwierdzone. Co ciekawe, ten browar też w Stanach miał różne perypetie, teraz jego córka go odtworzyła chyba w 2017, ruszyła znowu z tym browarem i działają sobie już nie tylko z witem, ale robią jakieś IPy i tak dalej, więc
Czyli co, nie będzie to nudna Belgia?
nie będzie to nudna Belgia.
No i pięknie.
Co do smaku, podobnie jak w aromacie, czyli lekko chlebowo, lekko słodko, troszkę można czuć miodu, można troszkę, może być trochę czuć wanilii. Wciąż piwo lekkie, orzeźwiające, pełnia średnia, nie jest to raczej wodniste piwo, wysycenie dosyć wysokie, finisz może być lekko kwaskowaty chociażby przez fermentację mlekową, która czasem jest stosowana.
Mhm. No i pomarańczko, pomarańczko, pomarańczko.
Troszkę pomarańczka, troszkę kolendry, ale to też na takim średnim poziomie, żeby nie przytłumić, żeby nie było zbyt mydlane.
No. Tak.
Jest to piwo, które jest tam gdzieś takim bliźniaczym stylem trochę do Gose z Niemiec, z miejscowości Goslar, o którym mówiliśmy w poprzednim odcinku. Jeżeli jesteście zainteresowani, to sobie obejrzyjcie na naszym YouTubie.
Jakbyście chcieli uwarzyć wita w domu, to na naszej stronie internetowej jest cała receptura napisana przez Maćka Wentowskiego. Jest wszystko krok po kroku, jak zrobić.
To jest ta sama receptura właśnie, która zdobyła ten medal, czy jest tam gdzieś jakiś związek X, który był jego tajną, wiesz, cząstką, którą wrzucił od siebie?
Świetnie. No, z związkiem X na pewno jest Maciej, który układał tą recepturę, ale myślę, że on przystosował ją do warunków domowych, do tego jak przeprowadzić to piwo w domu.
Mhm.
No ale co by nie było, zrobił świetnego wita w browarze przemysłowym, więc receptura domowa myślę, że też będzie spoko.
No właśnie. No bo nadal, jako, no nie będę ukrywał, nigdy nie byłem jakimś wielkim fanem piw pszenicznych, witbirów, ale nadal uważam, że mimo że nie jest to materiał sponsorowany, ten witbir jest całkiem jadalny.
Ja też za pszenicą nie przepadam, ale witbier jest wyjątkiem, tak samo jak gose też.
Jest, no. Mhm.
Gozę uwielbiam, a klasyczna pszenica tak troszkę mniej.
Ach, gozę. Pamiętam. Pamiętam ten dzień. <laughs>
Pamiętasz te lata.
Pamiętam to lato, dokładnie. Kiedy pierwsze polskie gozy zostało uwarzone. I nikt nie był na to gotowy wtedy. <laughs>
Jeśli chodzi o tą szklankę, to sprawa jest o tyle ciekawa, że ta szklanka została zaprojektowana z hutą Spiegelau, niemiecką hutą, przy współpracy z browarem Bell's ze Stanów. I tam szef produkcji oraz współwłaścicielka browaru pomagali zaprojektować właśnie idealną szklankę do amerykańskiej pszenicy i witbirów, bo w sumie bukiety aromatyczne są podobne i chodziło o to, żeby równie dobrze to uwypuklać te aromaty. I myślę, że tutaj się udało w tej szklance to zrobić.
Jaka jest różnica, tak, taka można powiedzieć najbardziej istotna pomiędzy witbirem a klasyczną pszenicą, czyli Weizenem?
Przede wszystkim dodatki. Tutaj się dodaje skórki pomarańczy i kolendry, czego w pszenicznym piwie nie ma. I bardziej aromaty te przyprawowo-ziołowe wychodzą tutaj z dodatków niż z drożdży, w przeciwieństwie do niemieckiego Hefeweizena. I tutaj w witbirach nie są pożądane takie estry bananowe jak w witbirze czy fenole goździkowe.
Mhm.
Jak są takie aromaty goździkowe w witbirze, to to jest raczej niechciane, nielubiane i niestylowe do końca. Podsumowując, jest to piwo pochodzenia belgijskiego, wywodzące się z Belgii. Piwo pszeniczne, 50% zasypu to jest niesłodowana pszenica, a reszta to słód jęczmienny. Lekkie, orzeźwiające, niezbyt alkoholowe, idealne na lato. Bardzo jasne, zamglone, z gęstą, fajną, drobnopęcherzykową pianą. W aromacie można wyczuć kolendrę i skórkę gorzkiej pomarańczy, które są dodatkiem, podobnie w smaku. Udział chmieli jest znikomy, są dodawane tylko na goryczkę i to chmiele szlachetne, europejskie, takie jak Saaz czy East Kent Golding, więc Nie mają dawać jakichś dużych aromatów tutaj. Ale piwo jest samo w sobie świetną bazą do eksperymentów z owocami, z jakimiś pulpami, z sokami owocowymi czy z chmielami nowofalowymi. Ale to już idzie bardziej w American Wheata niż w Witbiera. To chyba tyle na dziś.
Wyczerpałeś temat, Grzesiu.
Wyczerpałem temat. Wasze zdrowie.
<laughs> A, w ten sposób. Trink.
Pamiętajcie, żeby jak Wam się podobało, dać łapkę w górę, skomentować, napisać, jaki jest Wasz ulubiony wit, czy o jakim stylu piwnym byście chcieli usłyszeć w kolejnych odcinkach. Pamiętajcie też dać subskrypcję, czy zszerować znajomym.
I włączyć dzwoneczek dla powiadomień.
Tak, dzwoneczek ważna rzecz. Zdrówko.